Al dente.
Co mam?
Easy, dobre miejsce.
No, ale najgorsze jest to, że on...
Dobra.
On mi sam skręca, nie?
No kurwa, topek.
Dobra, kurwa, makony.
Sam skręcał, co tu chodzi? Kurwa mać!
Sam mi skręca, sam kurwa hamuje, ja jebie, no.
I też sam skręcił, pierdolony na starcie od razu.
Ja pierdolę, co to jest?
Brawo. Czerwony.
Czerwony, no. Marcin, ty masz też czerwony wykrzyknik?
No tak.
Kurwa, trochę lipa, nie?
No trochę.
Łe, no przecież to są...
We mnie, no.
Uuu, kurwa. Dobra.
Ja je.
Jokuś może dojechać już do mety?
I opuść w ogóle widać, oj, dobrze.
Easy.
No i nie skończę, no.
Co tam?
A dobrze, dobrze.
Kurwa, Marcin? Marcin? Ale to jest warzywo z tym czerwonym. No ty kurwa.
Co wy tam zrobiliście?
Kurwa, kurczak, ty mendo.
Poszedłem ten rozdział, to ja jeszcze mogę, no kurwa.
Kami, kurwa, ty. Chyba ci się, kurwa, coś pogięło, co?
Ej, co ty robisz?
No ale masz ładne auto.
Dobrze.
O, super, super. Ej no!
O, jaki fart.
Kami
Ej, ci ludzie w czerwonych tych alfach to jesteś kurwa.
Muszę się nauczyć hamować.
Rozjebani, nie, ty?
No.
Topek, kurwo!
To przypadek.
No jaki kurwa przypadek, ty?
Nie, tym samochodem się nie da tak ćwiczyć.
Na kogo nie ścięło ci?
No przecież ja nie chciałem, kurwa, zakrętu, no panie władzo, kurwa.
To kurwa możliwe, pół mapy skracasz.
No ścięty zakręt, przecież ta gra jest pojebana, kurwa, ty.
Trzy okrążenia? O kurwa.
No jest.
Czemu trzy okrążenia?
Co tak ustawiał?
Dzięcioł.
Moja stara, kurwa.
Sowa ustawiła.
Ja nie wiem, jak ja to prawo jazdy zrobiłam, jak ja taka jest niedojebana jestem w tej grze.
No nie pierdol, Paweł.
Oj, przegiąłem pałę.
Ja nie mam przednich kół, co mam zrobić?
Wymienić, stanąć i wymienić.
No nie, no żartujesz, serio?
No poważnie.
No serio.
Musi do pit stopu zjechać.
Na enterze się wychodzi z auta.
No jak mam, co mam zrobić?
Stanąć, enter, wychodzisz z auta, strzałkami odkręcasz koło i jedziesz dalej.
No weź.
Bez koła.
No jedziemy 50 na godzinę, bo nie mam kół.
No przecież ja nie ściąłem zakrętu, panie władzo, kurwa.
Kurwa, ale poszedłem.
O, omacony, co się stało?
No jedź, kurwo!
Kurwa, najprostszy zakręt.
Bob target 1.
Dobra. Czekam.
Easy target 2.
No ja ci kurwa dam zaraz.
No i tak.
O i chuj, ale mi wyjebał ty. Ale mi wykurwił dzwona i teraz następny, ja pierdolę, no. Kurwo! Kami, kurwa, gnoju jebany.